Pierwsza seria kartingowych Mistrzostw Polski. Impreza odbyła się w dniach osiemnastego i dziewiętnastego lipca na torze Poznań i była wyjątkowa z kilku powodów. Po pierwsze, bo...
Pierwszy raz spotykają się trzy serie, które startują w Polsce.
Po drugie...
Bo zaczynamy właśnie tutaj w Poznaniu i potem za miesiąc jest w Zielonej Górze.
Po trzecie...
Sezon jest na półmetku, ilość kierowców zdecydowanie wzrosła, poziom zawodników jest nieprawdopodobnie wyrównany.
I wreszcie po czwarte, i chyba w tym wszystkim najważniejsze.
Gdzie się zaczyna wszystko od kartingu, to jest to przedszkole motosportu.
Bo czym za młodu skorupka nasiąknie, tym... Nieważne, jedziemy dalej. Łącznie w Mistrzostwach Polski udział wzięło stu trzydziestu dziewięciu kierowców serii Rotax Max Challenge, Rock Cup i Easy Kart. Na starcie do rywalizacji stanęło stu dwudziestu siedmiu adeptów motosportu. dwunastu najmłodszych kierowców wzięło udział w przejazdach pokazowych. W Mistrzostwach Polski wystartowało też kilkunastu kierowców z zagranicy. W Poznaniu nieprzypadkowo kibice mieli możliwość oglądania w akcji startującego w kategorii D D dwa serii Rotax Max Challenge Brytyjczyka Jordana Lennoxa Lamba.
Przyjazd Jordana jest jedną, jedną z, jednym z działań promocyjnych obejmujących, można powiedzieć, cały świat.
Czy juniorów Białorusina Giannisa Slawińskiego oraz Duńczyka Andersa Gajczyka. Oczywiście najbardziej licznie obsadzone były najmłodsze kategorie. Wśród najmłodszych było też najwięcej walki. A jeżeli chcecie dowiedzieć się, kto wygrał, zajrzyjcie na stronę w w w kropka polski karting kropka p l.
Cały czas pracujemy nad tym, żeby nasza seria była coraz lepsza.